Dzień dobry, ja przyszłam wypożyczyć tą książkę, o której wczoraj rozmawiałyśmy.
Oczywiście. E, pan Cogito, tak?
Mhm.
Proszę bardzo, w takim razie odpytam cię w poniedziałek.
Dziękuję pani bardzo.
Nie przejmuj się, będzie dobrze, o ile faktycznie przeczytasz tę książkę. A nie streszczenie z internetu.
Boże, naprawdę nie mogłam mnie z czegoś innego odpytać? Masakra, nawet nic tego nie rozumiem. O Jezu, już jest tak ciemno. Zbigniew Herbert?
Zgadza się. Widziałem, jaki problem sprawiają ci moje wiersze. Przybyłem, aby ci pomóc.
To świetnie, bo czytanie ich to była udręka. To znaczy, e, są świetne, tylko po prostu nie umiem ich zrozumieć.
Po to tu jestem. Może zacznijmy od początku. Inspiracja na postać pana Cogito przyszła do mnie podczas mojego pobytu w Kazimierzu Dolnym. Były to lata sześćdziesiąte. Masz może pomysł, jaką postacią był pan Cogito?
Nie bardzo. Słyszałam jedynie teorię, że jest podobno maską liryczną. Cokolwiek to znaczy.
Tak, te teorie były bardzo trafne. Pana Cogito traktowałem z lekką ironią, jednak był on postacią, przez którą mogłem wyrażać swoje bardziej lub mniej popularne światopoglądy.
A, rozumiem. To ma sens. Jakie więc postawy kreowała postać pana Cogito?
Zacznijmy naszą naukę od modlitwy pana Cogito, podróżnika. Wydałem ten wiersz w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku, w raporcie z Oblężonego Miasta i innych wierszach. Była to geneza postaci pana Cogito. Był on doświadczonym podróżnikiem. Podczas swoich wypraw odkrywał nie tylko świat, ale także i siebie. Poznaje zasady natury, obserwuje architekturę i odkrywa działanie społeczeństwa i psychiki ludzkiej.
Tak jakby był symbolem ludzkiego losu. Każdy z nas poznaje świat poprzez podróże i wędrówki.
Muszę przyznać, szybko zrozumiałaś sens całego wiersza. Takie właśnie było moje przesłanie. Czytelnik ma utożsamić się z panem Cogito i sam wrócić myślami do swoich własnych podróży.
Sama też na pewno będę dużo rozmyślać o moich wędrówkach.
Mam taką nadzieję. Bardzo ważnym elementem tego wiersza jest zwrócenie uwagi na egoizm ludzkości. O tym, że nie dostrzegają piękna codziennego życia.
Nie dostrzegają piękna żywej natury, nie doceniają zawartych w przeszłości relacji z innymi ludźmi. Ze wszystkiego można coś wyciągnąć. A powiedz mi, kiedy ostatnio wsłuchiwałaś się w śpiew ptaków lub wyszłaś na spacer po lesie?
Szczerze mówiąc, nawet nie pamiętam ostatniego razu, kiedy robiłam którekolwiek z tych rzeczy. Zazwyczaj jak wychodzę z domu, to na miasto ze znajomymi, a zamiast ptaków zazwyczaj słucham muzyki.
Może w takim razie ten wiersz da ci do myślenia. Kolejnym wierszem jest przesłanie pana Cogito. Wyznaje on wartości takie jak bezinteresowność i heroizm jako nadrzędne.
Opowiedz więcej.
Ludzie bardzo często oczekują za dobre czyny nagrody. Jako przykład w wierszu podaję ideę wiary chrześcijańskiej. Każdy człowiek wierzy, że za szlachetne zachowanie dostanie się do raju. Uważam, że takie nastawienie samo w sobie traci szlachetność. Wartości etycznych powinno się przestrzegać nie ze względu na zasady i wiarę w nagrodę, a z własnego poczucia empatii do drugiego człowieka.
Wiele ludzi nie ma odwagi wystawać z tłumu. Mało kto ma odwagę przeciwstawiać się większości.
Na takich ludzi można patrzeć jedynie jak na tchórzy. Bohaterami zostają ci, którzy mają odwagę pozostać wyprostowani i asertywni, nawet gdy wszyscy dookoła są na kolanach i decydują się podporządkować dla własnych decyzji. Te korzyści są jednak chwilowe, a przynajmniej człowiek umrze z wiedzą, że czynił dobrze.
Wow, nigdy tak na to nie patrzyłam. Gdybym wcześniej o tym pomyślała w ten sposób, tyle rzeczy z przeszłości zrobiłabym inaczej.
Masz jeszcze całe życie przed sobą i wiele czasu, aby zacząć robić jak należy.
To prawda. Jakie jeszcze wartości możesz mi przekazać?
Myślę, że Pan Cogito czyta gazetę jest również bardzo wartościowym wierszem.
O czym to jest?
W tym wierszu Pan Cogito czyta gazetę, w której opisane są dwie tragedie. Jedna z nich jest o śmierci stu dwudziestu żołnierzy, a druga o rolniku, który zamordował swoją rodzinę. Celem tego wiersza jest ukazanie działania empatii ludzkiej. Która z tych dwóch historii cię bardziej zaintrygowała?
Szczerze mówiąc, jestem ciekawa, dlaczego rolnik zamordowałby swoją własną rodzinę.
Dlaczego akurat ta? To tylko śmierć trzech osób. Nie jest to zbyt imponująca liczba w porównaniu ze stu dwudziestoma żołnierzami.
Prawda, aczkolwiek jako ludzie jesteśmy przyzwyczajeni do śmierci żołnierzy. Plus jest ich tak dużo, że stają się szarym tłumem. Podczas gdy morderstwo własnej rodziny nie jest codziennym wydarzeniem.
Idziesz w dobrą stronę. Wiersz ma pokazać, jak zmienia się podejście ludzkie do tragedii, gdy jest ona pokazana jako statystyka. Pan Cogito, podobnie jak i ty, większą uwagę przywiązuje do śmierci rodziny. Pokazuje on żołnierzy jako poświęcenie dla spokoju kraju. Cóż, można powiedzieć, że bagatelizuje to te sto dwadzieścia żyć. Jest to wydarzenie okrutne, jednak zdarza się tak często, że ludzie traktują to jedynie jako liczbę, a nie historię.
To prawda, tak naprawdę ich życie było tak samo wartościowe jak tej rodziny.
Tak, jednak jeżeli historia jest bliższa sercu, ponieważ odnosi się do wartości takich jak rodzina, od razu podchodzi się do tego z większym przejęciem.
W obliczu pracy wojskowej okrutność jest jedyną rzeczą, której się spodziewamy, natomiast rodzina kojarzy się z miłością i spokojem.
Czuję się okropnie za patrzenie na śmierć tych wszystkich ludzi jako statystykę.
Dobrze, że przynajmniej zdałaś sobie z tego sprawę. Muszę też wspomnieć, kończy nam się czas, za niedługo się obudzisz.
O, już? A tak wiele jeszcze chciałabym się nauczyć.
Nie martw się, wystarczy nam czasu na jeszcze jeden wiersz, a resztę doczytasz sama.
Słucham więc.
Chciałbym przedstawić Ci jeszcze Pan Cogito a Perła, zanim się obudzisz. W tym wierszu Pan Cogito wraca do swojej młodości, swoich studenckich lat. Spogląda na wartości, których się nauczył dzięki swoim wykładowcom, doświadczeniom i błędom. Nie krytykuje swoich błędów młodości, ponieważ to właśnie cierpienie kształtuje człowieka. Uważam, że każdy młody człowiek powinien to usłyszeć. Wszyscy popełniacie błędy, za które teraz i może się wstydzicie, jednak w przyszłości docenicie lekcje, które te bolesne momenty przyniosły.
Rozumiem. Postaram się już nie winić za błędy przeszłości. Spróbuję po prostu wyciągnąć z nich jakieś lekcje.
Jesteś bardzo mądrą dziewczyną. Przeczytaj resztę moich wierszy. Mam nadzieję, że nasze dzisiejsze spotkanie pomoże Ci zrozumieć wizje, które w nich zawarłem.
Na pewno pomoże. Dziękuję bardzo. O Jezu, już tak późno?